Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Putin Ninja i witam was w kolejnej recenzji na tym kanale. Dzisiaj mamy do zrecenzowania, zrecenzowania taki oto magazyn. Yy, rok yy, numer trzeci na dwa tysiące dwudziesty rok. Lego Hidden Side, nowość. Yy, też warto zaznaczyć, że mamy jedną paczuszkę kart yy, najnowszej serii Ninjago, z serii piątej. To jest numer trzeci na dwa tysiące dwudziesty rok, kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście jest od wydawnictwa Blue Ocean, któremu dziękuję za wysłanie takiego magazynku do zrecenzowania. A tutaj na tyle mamy już w sprzedaży. Piąta seria kart Ninjago. No, to zaczynajmy. Mamy postać takiej opętanej kobiety jakby. Mam też normalną twarz i taki hełm i kilof. Kilof, łom raczej. Dobra, zobaczę jeszcze jaka mina będzie. Taka normalna. Dobra, no to widzimy się za chwilę. Jak już to rozpakuję. Dobra, mamy to. I może przyjrzymy się takiej paczuszce, bo jeszcze nigdy się nie przyglądaliśmy. Mam tutaj kola. I może niedługo będzie jakiś zestaw do zrecenzowania z tego właśnie. Tutaj, patrzcie, to jest trochę śmieszne, tutaj Ninjago Gotsg, czy jakiś taki Blue Ocean. Dobra. To może otwórzmy to już. Ja chcę sobie ją zostawić, bo jeszcze nie mam powieszonej na mojej tej ścianie sławy. Wiecie, tej z plakatami. Mogliście ją na przykład zobaczyć w Bogacie versus Biedny. Tak sobie, tutaj trochę niegrzecznie, ale i tak ja przykleję od tej strony, więc nie będzie widać nic. Dobra, widzę już tam jakąś układankę widziałem. Tutaj mamy y, drużynę mroźnych ninja. No Jania. Y, no Zane to już jest takim kapitanem. Karta układanka. Ym, P D Skog. O, paskudny Unagami. Ten mistrz Unagami jest mega. Już się bałem, że to jest powtórka, a już mam takiego powrotu śnieżnego, a nie mam śnieżnego mistrza miecza. I standardowo y, zasady gry. Zasady gier już mam dwie aż. Dobra, położę sobie tą gdzieś tu na przykład. No i tutaj już macie ludzika. Musicie mi w ogóle, widzowie, oj, napisać w komentarzach, czy lubicie takie, gdzie mam dwie ręce wolne, czy takie, gdzie mam jedną i się tak kamera głupio buja. No bo, o kurde, traktor właśnie przejeżdża.
Okej. Yy, no, mogliście zobaczyć, jak się prezentuje bez włosków, bez tej miny. No to chyba czas na... Obejrzymy sobie tutaj ogólnie. To jest taki fajny, taki wiecie, antyduchowe. Dwa plakaty. No, myślę, że sobie ten z tymi duchami powieszę, ale w sumie jeszcze nie wiadomo. dwanaście stron komiksów i nowość. A my wiecie, co mnie najbardziej interesuje? Co będzie, więc zaczniemy od końca, co będzie najnowsze? Nie, żartowe. Zaczynamy standardowo od począteczku, chwila. Dobra widzowie, podsumowując. W tym magazynie mogliśmy znaleźć bardzo ciekawą minifigurkę, bardzo ciekawe nadruki do takich miastowych złodziejaszków by się nadały, do na przykład tych synów Garmadona. Chyba nawet mi się podobają lepiej. Yy, dodatkowa główka i super włoski. To nam daje jakieś makieciarskie możliwości. Jakieś na przykład... O! O, wiem! Kolejna makieta już będzie z tymi z Hidden Side. Niedługo będzie już makieta. Tak, już ją zacznę tworzyć. Łom. Ale łom to taki standardowy już trochę. Karty, bardzo ciekawe. Na razie w tych magazynach mi się nie powtarzają, więc na razie możemy być spokojni. Yy, no i świetny magazyn. Więc ja bym dał tak osiem na dziesięć, bo w sumie minifigurek mało. Yy, minifigurek, no ale w sumie dwie, yy, nigdy nie dostawaliśmy więcej niż dwie. Dobra, no to ja się z wami wszystkimi żegnam. Do zobaczenia, cześć! Sorry.